Podczas tej ceremonii zostały uroczyście wręczone listy pochwalne, listy gratulacyjne, nagrody i medale dla uczniów Primi Inter Pares dwa tysiące dwudziesty pierwszy i rodziców oraz świadectwa ukończenia pierwszego liceum ogólnokształcącego. Wręczono także podziękowania dla samorządu uczniowskiego, a także dla najlepszych sportowców i wolontariuszy.
Robisz i to jest Oliwia Roch, prawda?
Tak jest.
Gratuluję.
Dziękuję.
<laughs> Nie możemy inaczej. Powodzenia na egzaminach wstępnych, takich nie będzie, mam nadzieję. Powodzenia na studiach.
Dziękuję bardzo.
I Filip.
Filip.
Wszystkiego dobrego, Filip. Gratuluję. Dwa, tak?
Mhm.
Gratuluję. Wszystkiego dobrego, powodzenia na studiach, panowie. I został nam Hubert, tak? Gratuluję.
Niewiele osób jest na jednej turze. Przygotowane jest na sali egzaminacyjnej, gdzie są ławki rozstawione, krzesełka rozstawione w odległościach dwóch metrów, czyli stosujemy się do zaleceń po prostu.
Dużo nagród w tym roku?
Tak średnio jest około sześćdziesięciu co roku, tak w tym roku również.
Uczniowie wyróżnieni, rodzice wyróżnieni, to taka miła, miły element tego pożegnania.
Myślę, mam nadzieję, że tak. To jest ostatni moment, kiedy mogą przyjść i zobaczyć się wszyscy razem, to znaczy no połowa, prawda, szkoły, połowa absolwentów w tym momencie, póki jeszcze są w Bełchatowie, zapraszamy w odwiedziny.
Kto się bardziej wzrusza, uczniowie czy rodzice?
Przyznam się, że nie wiem, czy nie nauczyciele. <laughs> E, zaraz zobaczymy. Najgorzej jest porównywać to, co było kiedyś i to, co jest teraz. E, jak co się zmieniło, ile przybyło informacji, umiejętności, wiadomości. No i co teraz, prawda? Kończymy szkołę, idziemy w świat. Rodzice też łezka w oku, dzieci też łezka w oku, nauczyciele też łezka w oku.
Przed nimi nowe.
Tak, jak najbardziej. Będę im życzyła powodzenia i powiem w imieniu swoim i wszystkich nauczycieli, że trzymamy za wszystkich kciuki. Bo maturę już zdali, maturę już zdali, myślę, że dobrze.
Super, dziękuję ślicznie.
I będą starać się na, do, na różne uczelnie, na wejście na różne uczelnie i za to trzymamy kciuki.
Matura napisana, świadectwa odebrane, zatem nie pozostaje nic innego jak cieszyć się z długich wakacji.